Zejdź mi z oczu.
A więc tu nocowała Ciri. Niejasna natura klątw. Lidia van Bredevoort. Skąd Ciri wzięła coś takiego? Dedykacja dla barona i jego żony. Mieli w Wyzimie wysoko postawionych znajomych. Ciri musiała nosić te ubrania, kiedy tu była. Wygląda na to, że wyjechała w pośpiechu. Bączek? Ciri się raczej nim nie bawiła, ale Małgosia to co innego.
Frędzle, frędzle, węże!
Ty jesteś Małgosia?
Ja, a ty jesteś Geralt!
Skąd wiesz?
Bo masz białe włosy i medalion z wilkiem! Ciri mi powiedziała!
Rozmawiałaś trochę z Ciri, prawda?
Prawda?
Mówiła na przykład, dokąd się wybiera albo czego tu szuka?
Mówiła, że szuka ciebie i czarodziejki, ale ty jesteś tutaj, to chyba cię nie znalazła. No, ale może przynajmniej pomogła temu swojemu przyjacielowi.
Ciri chciała pomóc jakiemuś przyjacielowi? Wiesz jakiemu?
No jak to jakiemu? Jej przyjacielowi. Powiedziała, że jest w tarapatach i ona musi go uratować.
Poznajesz to?
O ja, mój bączek! Skąd go masz?
Znalazłem w pokoju Ciri. Jest twój?
Ciri mi go wystrugała, jak mi kiedyś było smutno. Bawiłyśmy się czasem w jej pokoju. Szkoda, że musiała jechać.
Nie wiesz, gdzie jest Ciri?
Nie, któregoś dnia, jak przyszłam do niej ze śniadaniem, to już jej nie było. Baron powiedział, że wyjechała.
Nie pytałaś dokąd?
Pytałam, ale powiedział, że jestem za mała i nie muszę wiedzieć. Ale Ciri zostawiła mi prezent.
Jaki?
O, taki zielony kamyk.
No, no, ładny prezent. Schowaj go głęboko i nie pokazuj nikomu, jest wiele wart. Dzięki, miłej zabawy.
Ja się nie bawię, ja pomagam. Zabijesz wszystkie potwory? Wszystkie?